Witajcie, nazywam się Sebastian Niziński, jestem ekspertem do spraw elektrowni słonecznej w firmie Strefa Energii. Dzisiaj wraz z Mateuszem Romano.
Dzień dobry, nazywam się Mateusz Romano i jestem koordynatorem do spraw realizacji w firmie Strefa Energii.
Tak jest, dzisiaj opowiemy o tym, jak odpowiednio dobrać moc instalacji do Waszego zapotrzebowania oraz o tym, na co należy zwrócić uwagę przy ewentualnej rozbudowie takiej instalacji fotowoltaicznej. Więc co, Mateusz, zaczynamy?
Zaczynamy.
Ok, więc instalacje fotowoltaiczne w Polsce nabierają rozpędu. Zielona energia staje się coraz bardziej powszechna, a ludzie coraz bardziej świadomi. Parę lat temu społeczeństwo nie bardzo było przekonane do takich instalacji fotowoltaicznych, ponieważ nie wiedzieli, jakie korzyści ze sobą taka instalacja niesie, czyli to, jakie oszczędności daje, jaką żywotność ma taka instalacja fotowoltaiczna. Dodatkowo też wielu klientów, którzy kilka lat temu zakładali takie instalacje fotowoltaiczne, trafili na firmy, które nie bardzo umiejętnie jakby podeszły do tematu i moc instalacji została dobrana źle, co się skończyło jakby dopłatami do rachunku za prąd. I powiedz mi, Mateusz, no bo też jakby tutaj w firmie już trochę pracujesz i zdobyłeś bardzo duże doświadczenie. Co o tym wszystkim sądzisz?
Tak, to jest bardzo ważny temat. Na początku, jak instalacje fotowoltaiczne zaczęły się pojawiać w Polsce, bardzo dużo było firm, które nie umiało odpowiednio dobrać moc instalacji pod dobry rachunek, pod rachunek klientów. Więc co się zdarzało, że po roku, po 2 latach te rachunki nie były tak niskie, jak powinny być. Więc ludzie zwracali się do nas, żeby przyjechać i sprawdzić tę instalację. Okazywało się, że moc dobrana instalacji jest zbyt mała, nie pokryje całego zapotrzebowania rocznego lub po prostu były błędy instalacji fotowoltaicznej.
No tak.
Więc, a powiedz mi, Seba, ty jeździsz do klientów, od czego wynika to, że jeden klient potrzebuje 4 kW na dachu, a drugi potrzebuje 10?
No tak, Mateusz, jakby tutaj dobre pytanie. I jak dobrze wiesz, każdy dom jest inny. W każdym domu jakby są inne urządzenia elektryczne, jedni tego prądu zużywają mniej, inni więcej. Więc jakby tutaj chodzi o to, żeby przede wszystkim zweryfikować, kto jakie zużycie ma w skali całego roku, czyli ile kilowatogodzin finalnie dana osoba zużywa. I przede wszystkim, żeby to zweryfikować, to najlepiej jest to wyczytać bezpośrednio z faktur rozliczeniowych, które wysyła zakład energetyczny. Jeżeli takich faktur nie mamy, no to najlepszym sposobem na to, żeby się dowiedzieć, jakie to zużycie jest, zadzwonić po prostu bezpośrednio na infolinię do danego zakładu energetycznego i poprosić ich o podsumowanie zużycia za cały rok. Jeżeli takie podsumowanie mamy zrobione, to finalnie wiemy, jaką moc instalacji powinniśmy jakby dobrać.
Seba, a powiedz mi, a co w przypadku, jeżeli to zużycie wzrośnie? Oczywiście, zaczynałeś pracę tutaj 4 lata temu, więc klienci, którzy zainstalowali sobie na przykład 4 lata temu, potem po 4 lat na przykład to zużycie wzrosło, więc ich moc, która wtedy była odpowiednia, już teraz nie wystarcza na pokrycie całego zapotrzebowania. Może tam dołożyli klimatyzację, może jakiś boiler, może płyta indukcyjna.
Pewnie takie przypadki się u Ciebie zdarzają.
<laughs> No tak, jeżeli chodzi o takie przypadki, zdarzają się bardzo często. Notorycznie jakby się z tym spotykam. I teraz o co chodzi, bo kwestia jest taka, że jeżeli ludzie mają ten prąd już za darmo, to nagle to zużycie zaczyna wzrastać, bo dochodzą jakby dodatkowe urządzenia. I przede wszystkim to, na co należy zwrócić uwagę przy doborze takiej instalacji, to już na pierwszym spotkaniu, kiedy rozmawiamy z takim doradcą, to powinniśmy mu przedstawić, jakie mamy plany, czyli jakie urządzenia w planach mamy tutaj jakby w niedalekim czasie dołożyć do domu. I wtedy dobieramy instalację tak, aby pokryło zapotrzebowanie tych dodatkowych urządzeń, które też w domu się pojawią. I finalnie, jeżeli instalacja jest odpowiednio dobrana, czyli wiemy to, jakie zużycie mamy teraz, ewentualnie jakie urządzenia dojdą nam w przyszłości, to dobieramy taką moc, żeby pokryło całe to zapotrzebowanie, więc jesteśmy przygotowani na te urządzenia, które planujemy tutaj zamontować. Dodatkowo to, co uważam jest ogromnym błędem, jakby dobierając taką instalację fotowoltaiczną, to dobieranie takiej instalacji pod rachunek, który w danym momencie płacimy. Dlaczego? Bo jak już dobrze wiesz, jakby zakłady energetyczne rachunki chyba płacisz, nie?
No, płacę, niestety.
Więc jak już dobrze wiesz, zakłady energetyczne często wystawiają takie rachunki prognozowane, czyli oni prognozują, ile ty możesz zużyć energii za jakiś tam określony czas. I dobierając instalację pod taki rachunek, często możemy dobrać instalację zbyt małą i finalnie, jeżeli instalacja jest dobrana zbyt mała, no to kończy się to później dopłatami do zakładu energetycznego, a nie po to przecież takie instalacje zakładamy, bo instalację zakładamy po to, żeby zejść z tego rachunku za prąd, żeby cieszyć się oszczędnościami, a nie żeby jeszcze później dopłacać. Więc trzeba zwrócić uwagę na to, jakie jeszcze dodatkowe urządzenia jakby do nas dojdą.
Myślę, że też warto wspomnieć, od czego też zależy może lokalizacja, ukierunkowanie, usytuowanie domu. Co o tym sądzisz?
No tak, jakby tutaj masz rację, bo to jest jeden też z ważniejszych tematów, który trzeba mieć na uwadze, dobierając taką instalację, bo budując kiedyś domy, no nie myślało się o tym, czy będziemy taką instalację fotowoltaiczną u siebie zakładać i jakby te dachy są usytuowane na różne strony świata. Więc jak już dobrze wiesz, to najlepszą połacią, żeby założyć taką instalację fotowoltaiczną, jest strona południowa. Wtedy te uzyski mamy największe, ponieważ od wschodu do zachodu ta połać jest oświetlona praktycznie cały czas, więc uzyski są najlepsze. Dodatkowo możemy zamontować też instalację na wschód-zachód, czyli przy takim usytuowaniu instalacja rozdziela się na tak zwane dwa łańcuchy, czyli wschód działa osobno, zachód działa osobno, czyli rozdzielamy instalację na dwie strony. Przy takim usytuowaniu to, o czym należy tak naprawdę pamiętać, to też jest kwestia taka, że przy instalacji wschód-zachód w skali całego roku możemy wyprodukować mniej od 10 nawet do 20%. I to też jest silnie uzależnione od tego, jaki mamy kąt nachylenia dachu, czyli im większy kąt nachylenia, tym jakby ta strata może być większa, więc też na starcie trzeba tą instalację już troszeczkę przewymiarować przy usytuowaniu wschód-zachód.
Można też, bo wiadomo, czasami też jest na przykład odchylenie na południowy zachód, południowy wschód i wtedy to jest najlepsza połać, żeby taką instalację zamontować. Nie ma sensu wtedy rozdzielać na dwie strony, ponieważ druga strona może być odchylona bardziej do strony północnej i będzie ona działać słabiej. Więc wtedy zakładamy tylko i wyłącznie na tą jedną połać. Też co jest ważne przy usytuowaniu naszej połaci, to to, żeby do tego został odpowiednio dobrany falownik, ale myślę, że o tym też później troszeczkę więcej jakby opowiemy. Więc tak, usytuowanie jest ważne.
Z tego, co mówisz, wynika, że bardzo ważny jest audyt przed zamontowaniem, przed podpisaniem umowy.
Tak.
Powiedz mi to, co sądzisz o firmach, które wysyłają tylko mailowo ofertę dla poszczególnego klienta.
Znaczy powiem tak, dla mnie takie firmy podchodzą bardzo mało profesjonalnie do całego tematu. Troszeczkę wygodniej, czyli siedząc bezpośrednio gdzieś tam na fotelu, robią wycenę całej instalacji, co dla mnie jest bez sensu, ponieważ to, co jest ważne, to właśnie odpowiednio przeprowadzony audyt, ponieważ na dachu możemy spotkać różne przeszkody, czyli takie jak komin, czy na przykład jaskółki, tak zwana lukarnia, czy na przykład duże drzewa, które gdzieś tam mogą zacieniać, a jak sam dobrze wiesz, no to cień jest największym wrogiem instalacji fotowoltaicznych. I będąc na miejscu trzeba przeprowadzić audyt, czyli rozplanować rozmieszczenie naszych ogniw fotowoltaicznych na dachu, tak żeby jak najbardziej zminimalizować ich zacienienie, czy żeby one dostawały bardzo dużo światła, bo wiadomo, że wtedy one działają najlepiej. Więc będąc na miejscu musimy zerknąć, jak ten dach wygląda, jakie mamy te przeszkody, jak taką instalację rozplanować. Tak jak na przykład my, nasza firma Strefa Energii, jakby mamy naszą autorską aplikację, dzięki której możemy bezpośrednio już na pierwszym spotkaniu zrobić taką wizualizację, czyli pokazać ludziom, jak taka instalacja będzie rozmieszczona na dachu i dobrać instalację w taki sposób, żeby ona mogła działać jak najlepiej. Więc to, o czym trzeba pamiętać, to żeby zawsze spotkać się z doradcą w miejscu, w którym taka instalacja ma powstać. Nie uznaję, naprawdę nie uznaję ofert, które są wysyłane na maila bez wcześniejszego jakby sprawdzenia, jak dany budynek wygląda i ewentualnie jak możemy taką instalację zamontować.
Czyli unikać firmy, które wysyłają tylko oferty przez internet i nie są na miejscu, żeby sprawdzić, jak to jest w rzeczywistości, tak?
Tak, no biorąc pod uwagę to, jak podchodzą do tematu, to równie dobrze możesz sobie wyobrazić, jeżeli jakakolwiek, nie wiem, awaria by powstała, to czy w takim wypadku też załatwią to poprzez internet?
Rozumiem. A powiedz mi, co z gwarancją? Jakie ludzie oczekują gwarancje od instalacji fotowoltaicznej? Zazwyczaj na urządzenie elektryczne te gwarancje są dwuletnie, trzyletnie, może góra 5.
Mhm.
A co klienci oczekują od instalacji fotowoltaicznej? Jakiej gwarancji? Dwuletniej? Trzy?
Czyli mam rozumieć, Mateusz, że chodzi tutaj o żywotność instalacji, tak?
Żywotność, gwarancję, gwarancję na sprzęt, na falownik, na moduły.
Ok, więc powiem Ci od razu, bo często jak spotykam się z ludźmi, czy rozmawiam z ludźmi, to zadają mi pytanie, a co z takimi panelami po 10 latach?
No właśnie.
Gdzie je zutylizować, co trzeba zrobić, trzeba je wymienić i tak dalej. Więc jakby tutaj fotowoltaika, no to już technologia się troszeczkę rozwinęła, więc teraz średnio na przykład moduły, które my stosujemy, mają 25 lat gwarancji na sprawność. I o co tutaj chodzi z tą sprawnością? Bo producenci, na których jakby pracujemy, na kartach gwarancyjnych zapisują, że po 25 latach taki moduł ma sprawność od 80 jeszcze do 85%, więc śmiało co do żywotności takich instalacji można liczyć, że ponad 50 lat taka instalacja będzie działać i generować nam duże oszczędności, bo dla takiej ciekawostki mogę dodać, że instalacja fotowoltaiczna, która jest zamontowana w Europie, jest najstarszą instalacją, ma już ponad 60 lat i nadal działa. Tutaj możecie być naprawdę spokojni, że instalacja przez długie lata będzie generować Wam ogromne oszczędności, czyli możecie spać naprawdę spokojnie.
Myślę, że warto, żebyśmy poruszyli też temat rozbudowy. Przyjechaliśmy na miejscu 3 lata temu, odpowiednia moc została dobrana, ale klient nie przewidział, że wymienił boiler, zamontował piec elektryczny, zamontował płytę indukcyjną, no i to zużycie wzrosło. Co wtedy?
Tak, to jakby bardzo często się też zdarza. Więc przede wszystkim, czy tak naprawdę samo dołożenie modułów wystarczy? No nie zawsze. Dlaczego? Ponieważ jakby przede wszystkim biorąc pod uwagę, czy myśląc o rozbudowie, trzeba sprawdzić to, jaki falownik został dobrany do mocy instalacji, czy ten falownik obsłuży tak naprawdę dodatkowe moduły. Przy dobrze dobranej instalacji fotowoltaicznej zazwyczaj do takiego falownika, inwertera można dołożyć jeszcze około pół kilowatopika, ewentualnie do 1 kilowatopika, więc nie zawsze możemy rozbudować tak, jakbyśmy chcieli. Dlaczego? Bo też jeżeli chodzi o falownik, inwerter, czyli to jest jakby serce całej instalacji, on musi być odpowiednio dobrany do mocy instalacji. I teraz dlaczego? Ponieważ odpowiednio dobrany falownik zawsze powinien być mniejszej mocy jak moc, którą mamy w panelach. Z tego względu, że panele jak są testowane, one są testowane przy temperaturach do 25 stopni, czy one nagrzewają się do 25 stopni, czyli temperatura na zewnątrz wynosi około 20 stopni tak naprawdę. Wtedy działają one najlepiej. U nas przez okres letni, gdzie gdy mamy coraz cieplejsze lata, takie panele potrafią się nagrzać do 50, nawet 60 stopni. I w taki dzień tracą one do 20% swojej mocy. Więc to też jakby należy wziąć pod uwagę, dobierając falownik, z tego względu, że sam falownik on potrzebuje odpowiedniej ilości prądu, odpowiedniego napięcia, żeby mógł się wzbudzić i zacząć działać. Więc jeżeli mamy zbyt duży falownik dobrany naszej instalacji, to ona zaczyna później się załączać, wcześniej wyłączać, czyli w skali roku mamy tak naprawdę stratę i taką stratę trzeba liczyć od kilku nawet do kilkunastu procent, więc odpowiednio dobrany falownik zawsze musi być mniejszej mocy, żeby on wcześniej się załączał, później wyłączał w dni pochmurne, żeby też jakby taka instalacja mogła pracować. Więc to jest mega ważne, biorąc pod uwagę rozbudowę takiej instalacji. To trzeba zweryfikować. Co jest lepsze? Czy wymiana falownika na większy, czy założenie drugiej osobnej instalacji na osobnym falowniku?
Czyli tak, jeżeli już wiemy, że nasze zapotrzebowanie na moc elektryczną jest większe, no to musimy rozbudować instalację.
Mhm.
Mamy tutaj, jak dobrze powiedziałeś, dwie możliwości. Jedną możliwość to jest po prostu rozbudowanie naszej instalacji, wymiana naszego starego falownika na nowy falownik większy o większej mocy lub zamontowanie nowej, odrębnej instalacji, która będzie obsługiwała swój łańcuch modułów fotowoltaicznych. Niestety, nie zawsze obie opcje są dla nas możliwe, ponieważ chciałbym przypomnieć, że wszystkie falowniki, które są zamontowane lub większość, która jest zamontowana w Polsce, obsługuje maksymalnie do dwóch łańcuchów. Łańcuch fotowoltaiczny, dlatego dla ci, którzy nie wiedzą, to jest połączenie szeregowe kilku lub kilkunastu modułach. Trzeba przypomnieć, że w tym szeregu moduły fotowoltaiczne muszą być tego samego modelu. Więc jeżeli już mamy instalację fotowoltaiczną, która jest połączona w dwóch łańcuchach, czyli mamy na przykład dom dwuspadowy, wschód i zachód, mamy łańcuch wschodni, który pracuje niezależnie od łańcucha zachodniego, już ta instalacja raczej nie może być rozbudowana. Wtedy jedynym naszym wyjściem to jest zamontowanie nowego falownika z nowym łańcuchem, który będzie obsługiwał nowy łańcuch lub dwa.
Mhm.
Możliwość, jeżeli chcemy zamontować sobie większy falownik, mamy wtedy, kiedy nasz falownik obsługuje w tym momencie jeden tylko łańcuch, więc wtedy możemy zamontować kolejne 7, 8, 9, 10 modułów, połączyć je razem w jeden łańcuch i podłączyć do naszego nowego, większego falownika. <clears throat> Niestety takie sytuacje się rzadko zdarzają, więc prawie że zawsze jesteśmy zmuszeni do zamontowania nowego falownika, czyli nowy falownik, na przykład 2, 3, 4 kW, który będzie obsługiwał nowe moduły fotowoltaiczne. Tutaj bardzo chciałbym uczulić osoby, jeżeli chcą to zrobić, żeby sobie sprawdziły parametry sieci, które są w domu, ponieważ jeżeli napięcie w sieci elektrycznej jest już zbyt wysokie, dołożenie nowego falownika to napięcie zwiększy. Więc będziemy mieć taką sytuację, gdzie w słoneczne dni, gdzie oczekujemy, że ta produkcja będzie bardzo duża, nasze falowniki będą się wyłączać, ponieważ napięcie w sieci będzie za wysokie.
Mhm.
Więc
Okej, czyli z tego co rozumiem, to o czym musimy pamiętać, to jeżeli chcemy rozbudować taką instalację, załóżmy za 2 lata, za 3 lata, to tych modułów, które mamy zastosowane, już nie będzie, czyli finalnie to nas to ogranicza, tak?
tak, ponieważ w jednym szeregu możemy zastosować tylko jeden moduł fotowoltaiczny, jak nie, to tracimy gwarancję na moduły.
Okej, to dopytam jeszcze, jesteś zwolennikiem bardziej zakładania drugiej odrębnej instalacji, czy wymiany falownika na nowy, na większy?
Jestem zwolennikiem dobrego audytu, więc żeby tego nie trzeba było zrobić, jak już możemy, to jestem zwolennikiem dołożenia nowej instalacji z nowym falownikiem.
Okej, czyli tak jak ja, to super. <laughs> Powiedz mi jeszcze, mam na pewno pytanko do Ciebie, bo no na pewno może się zdarzyć taka instalacja, że nie możemy rozbudować takiej instalacji fotowoltaicznej, tak?
Niestety zdarza się.
Największym problemem jest, kiedy po prostu tego miejsca na dachu nie ma. Więc wtedy albo możemy zamontować to na gruncie, lub nie zamontujemy. Inny powód może być, kiedy to miejsce na dachu jest, ale to ukierunkowanie dachu, ta połać jest niezbyt dobra lub występuje za duże zacienienie, więc zamontowanie tam nie jest zbyt efektywne, więc raczej takiej instalacji nie chciałbym wykonywać, ponieważ instalacja fotowoltaiczna to jest przede wszystkim oszczędność dla klientów.
No tak, zgadza się.
Następnym powodem to może być po prostu moc umowna. Klient, który ma zakładem energetyczną zbyt małą moc umowną, czyli mniejszą niż planowaną nasza instalacja fotowoltaiczna, zakład energetyczny może odrzucić wniosek o aktualizację przyłączenia mikroinstalacji. Więc wcześniej trzeba się upewnić, że ta moc umowna jest większa niż moc planowanych instalacji. Więc wcześniej zwiększyć moc, potem rozbudować.
Tak, tutaj bardzo ważną kwestię poruszyłeś. Trzeba pamiętać właśnie o tym, żeby moc umowna, znaczy o co chodzi? Nie możemy zrobić większej instalacji jak moc umowną, którą mamy z zakładem energetycznym i to jest mega ważne przy rozbudowie takiej instalacji.
Zgadza się.
To tak, tu się z Tobą zgodzę. A powiedz mi, załóżmy tak super mega optymistycznie, że jest możliwość rozbudowy takiej instalacji, to powiedz mi, kto może taką instalację rozbudować i co finalnie z gwarancją później?
Tak. Należy pamiętać, że każda ingerencja osób trzecich powoduje utratę gwarancji na montaż. Oczywiście wszystkie gwarancje poszczególnych produktów są dalej ważne, ale tylko osoby upoważnione do tych urządzeń mogą wykonać taką rozbudowę lub w ogóle instalację fotowoltaiczną. Każda ingerencja osób trzecich nieupoważnionych powoduje stratę tej gwarancji.
Okej, czyli finalnie tracimy gwarancję na co?
Na montaż. Na montaż, który wykonała nam instalacja, nie tracimy gwarancji na falownik lub na moduły, jeżeli ta rozbudowa, ta ingerencja została zrobiona dobrze przez osoby upoważnione, które wiedzą, co robią.
Tak jest. Zapytam Ciebie jeszcze na pewno, bo to, co mówisz, jakby wszystko jakby najbardziej ma sens, a powiedz mi, jeżeli już rozbudujemy taką instalację, ewentualnie dołożymy drugą osobną instalację, to jak dobrze wiesz, no jest dofinansowanie program Mój Prąd. Czy osoby, które robią rozbudowę bądź nową instalację, mogą wziąć udział w tym dofinansowaniu?
Lipca tego roku ruszył trzeci nabór do programu Mój Prąd. Niestety rozbudowy instalacji nie kwalifikują się do tego programu, ponieważ instalacja fotowoltaiczna nie może być przyłączona przed lutym tego roku, więc wszystkie instalacje, które były zgłoszone przed lutym tego roku, nie kwalifikują się do programu.
Okej, czyli finalnie wszystkie rozbudowy bądź nowe instalacje nie mogą brać udziału w programie Mój Prąd, czyli są...
Jeżeli na tym liczniku już została zgłoszona mikroinstalacja przed lutym tego roku, to nie mogą brać.
Chyba że mamy drugi odrębny licznik. Wtedy jeżeli instalację podpinamy pod drugi osobny licznik, wtedy taka osoba może dostać dofinansowanie.
Wtedy to się liczy, tak, wtedy się liczy jako nowa instalacja.
Okej.
To jeszcze chyba jedna kwestia, którą chciałbym z Tobą poruszyć. Powiedz mi w takim razie, no bo to też jakby kwestia papierologii, czyli formalności. Co z formalnościami po rozbudowie czy dołożeniu drugiej takiej instalacji?
Tak, na końcu trzeba pamiętać o formalnościach. Po wykonaniu rozbudowy trzeba pamiętać o aktualizacji wniosku do zakładu energetycznego. Dodatkowo, jeżeli nasza instalacja finalnie ma powyżej 6,5 kW, musimy zgłosić do rzeczoznawcy i musimy z nim uzgodnić zabezpieczenia przeciwpożarowe, ponieważ od 19 września 2020 roku wszystkie instalacje powyżej 6,5 kW muszą być uzgodnione z rzeczoznawcą i muszą być zgłoszone do lokalnej straży pożarnej, aby wiedzieli, że w tym i w tym miejscu istnieje taka instalacja. Więc bardzo ważne, żeby dobrać firmę, która zrobi dobry audyt, dobrze wybierze urządzenia, zrobi dobry montaż i pomoże we wszystkich formalnościach.
Okej. Czyli jeszcze, żeby to troszeczkę rozjaśnić, jeżeli dana osoba ma na przykład w tym momencie zamontowaną instalację o mocy 4 kWp i w tym momencie dokłada jeszcze 3,5 kWp, czyli instalacja wzrasta nam już powyżej 6,5, czyli wtedy taką instalację musimy zgłosić do Straży Pożarnej i zamontować dodatkowe zabezpieczenia przeciwpożarowe, tak?
Tak. Tak, trzeba uzgodnić zabezpieczenia przeciwpożarowe z rzeczoznawcą.
Mhm.
On musi nam to potwierdzić. Wybierzemy razem z nim, jakie zabezpieczenia są najlepsze. Finalnie, jak już zostało to zaakceptowane, wysyłamy takie zgłoszenie do Straży Pożarnej. Zgadza się.
Okej, super. Więc co, Mateusz, no na chwilę obecną myślę, że poruszyliśmy bardzo dużo ciekawych tematów, dość obszernie, bardzo obszernie nawet jakby tutaj wytłumaczyłeś, o co chodzi, więc dziękuję Ci za to. Więc przede wszystkim to, na co musimy zwracać uwagę, to to, aby dobrze dobrać taką instalację fotowoltaiczną, żeby przeprowadzić audyt. Przede wszystkim na co trzeba zwrócić uwagę przy rozbudowie takiej instalacji, co tak naprawdę z papierologią. Ale pamiętajcie o tym, że jeżeli instalację już na starcie macie dobrze dobraną, to finalnie omijamy całą rozbudowę instalacji, a Wy możecie cieszyć się oszczędnościami, więc dziękuję Państwu za uwagę, dziękuję Mateusz i do zobaczenia.
Dziękuję. Do zobaczenia.